Witajcie, to już piąty odcinek, jak to szybko leci. W poprzednim odcinku uczestnicy musieli zjeść obrzydliwe jedzenie, które przygotował major Andrzej i trochę pomylił nazwy potraw. Tym razem nie wygrali zamkowi rycerze, tylko drapieżne lwy, a przegrali słoneczne anioły i musieli posłać kogoś do domu. Sandra Fertes była bezpieczna przed głosowaniem, bo nie brała udziału w wyzwaniu, żeby było porówno gracze i odpadła Anders. Kto wygra, kto przegra, kto wyleci, przekonacie się już za chwilę w totalnej porażce na wyspie Man.
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Jednak zmieniam zdanie, nie jestem praktycznie sama. Daniar to doskonały pomocnik i chyba zaczyna mi się podobać jako chłopak. Wczorajsza eliminacja bardzo mi się podobała, byłam nietykalna i miałam propozycję dwóch sojuszy, oby tak było do półfinału, tak odważne słowa, ale myślę, że mam szansę. Dobra kochanie, musimy znowu wygrać wyzwanie, te przegrane były podpuchą dla innych drużyn, że wiesz, że my tacy słabi jesteśmy, a teraz będziemy atakować.
Powiem wam szczerze, nic nie zrozumiałem, co ona powiedziała, ale róbmy, jak ona uważa.
Ten milion jest bardzo łatwy, chociaż pracuję jako pogodynka, to umiem nieczysto zagrać, a Kilian to idealny pomocnik do wytrwania, przynajmniej do połączenia drużyn.
Chłopaki, mam propozycję, zanim dziewczyny przyjdą, może jak przegramy wyzwanie, to zagłosujemy razem na Kyle, a później na Ritę, taki sojusz chłopaków, co wy na to? Jasne, czemu nie? Ale super dwa odcinki, albo przy dobrych lotach będę bezpieczny aż do połączenia drużyn, ale się cieszę i dziękuję za to mojemu bratu Vito. No to tym, co powiedział Retin, jestem bezpieczny, bo wiecie, jako lider drużyny zawsze jestem najbardziej zagrożony, a tu proszę, taki sojusz drużyny przed domki, wygrana drużyna ma samochód do dzisiejszego zadania, który prowadzi kelner z waszego domku, a reszta na nogach. Wszyscy macie mapy i drogi i macie się ich trzymać, macie 5 minut na zebranie się do wyzwania i startujecie, ale to kto wygra, kto przegra, kto wyleci, dowiecie się po krótkiej przerwie na reklamy. Subskrybujcie kanał shrekczas, to jego sprawa, że ten sezon wygląda tak dobrze, poprawił on wygląd postaci, zrobił domki i tak dalej. Link do jego kanału w opisie.
No i to mi się podoba, nie będę zwalniał drużyny moim bieganiem. Kolejny odcinek, w którym nie odpadnę, ale ekstra.
Dobra, bierzemy mapę i do auta.
O jaką mapę jej chodziło? Przecież tam nic nie było, tylko jakaś kartka z bazgrołami.
Dobrze, no to ja będę nawigowała pana, a pan będzie jechał najszybciej, jak pan będzie mógł. No dobra, niech Daniel zabierze mapę i biegniemy.
Dobra, może jesteśmy ostatni, ale mamy sojusz chłopakami, mi to tam wisi, najważniejsze, żeby na mnie nie głosowali. Jeszcze nie ma ich, no to co, zamawiamy jedzenie tutaj, bo trochę jestem głodny, ja bym zjadł pizzę, a ty, majorze Andre? Jasne, czemu nie, i może być pizza. Ale mam znowu farta, chyba ktoś mnie wysłuchał tam na górze, w końcu trochę wolnego jest w tym programie. Brawo, znowu wygrywacie, możecie już wracać autem do domku dla zwycięzców i znowu nikt z was nie wyleci.
Noż ile można analizować mapę i układać taktyką, już 15 minut tu stoimy, możemy w końcu iść.
Tak specjalnie powiedziałem im, że trzeba analizować mapę, mi tam obojętne, czy wygramy, czy przegramy, ja mam sojusz, więc mnie to nie obchodzi. A ja już wiem, jaki ma plan pan Ferdynand, chce specjalnie przegrać i wywalić jedną z dziewczyn, bardzo dobry ruch. Brawo, zajmujecie drugą lokatę, czyli nikt z was nie wyleci. Poczekajcie, muszę coś do głośników powiedzieć. Gdziekolwiek jesteście, zamkowi rycerze, już nie musicie się starać, przegrywacie i widzimy się na ceremonii eliminacji po raz pierwszy w tym sezonie.
Przegraliśmy przez pana Ferdynanda, ale coś za spokojny jest, chyba coś knuje, ale jeszcze nie wiem co.
Podsumowując, dzisiaj było fajnie, trochę odpocząłem po tych dwóch odcinkach, co musiałem zadawać pytania.
Nie wiem, co się stało z tamtą drużyną, wygrywała 3 razy z rzędu i raz zajęła drugie miejsce, może się pokłócili, ale to nie moja sprawa, ważne dla mnie, że nie śpię na podłodze. O, Daniel, znalazłam cię, chciałam się ciebie zapytać, czy nie chciałbyś ze mną chodzić tak na próbę, bo bardzo mi się podobasz i to nie jest zagranie pod utrwalenie naszego sojuszu.
Nie spodziewałem się takiego pytania, no możemy spróbować, ale powiem ci szczerze, nigdy nie miałem dziewczyny, więc nie wiem, co robić.
Pewnie ja z Ritą jesteśmy na celowniku chłopaków z naszej drużyny, ale może nam się uda przekonać chociaż jednego, żeby z nami głosował i był remis i dogrywka.
Odpadła moja dziewczyna i nie mam sojuszu żadnego, muszę jakoś przekonać kogoś albo się dołączyć do sojuszu jakiegoś. Dobrze, no to wiecie już, na kogo głosujemy, więc możemy trochę odpocząć przed ceremonią.
Kilian, powiesz mi, gdzie pracujesz, co robisz i tak dalej, bo nic na razie oprócz imion nie wiemy o sobie.
No to tak, mam 29 lat i mieszkam z matką, nie pracuję, lubię chodzić na siłownię i spotykać się z Felixem i Anders, bo to są moi przyjaciele.
Co, jak on może mieć 29 lat i być tak głupim, przecież on nie wiedział, co to jest mapa, ja myślałam, że ma max góra 25 lat. Ciągle próbuję na czymś przyłapać Alicję, ale nie udaje mi się, będę czekała dalej.
Ale super, co prawda myślałem, że będzie łatwiej, ale i tak jest super, bałem się, że odpadnę pierwszy, ale jak nie odpadłem, no to git i się teraz nie przejmuję tym.
Retin, mamy dla ciebie propozycję sojuszu i chcemy ci powiedzieć, na kogo głosujemy i żebyś z nami zagłosował i przekonał kogoś z chłopaków.
Ale fajnie, będę miał 0 głosów albo podpuszczają mnie tylko i wylecę, ale to jest tylko jedna możliwość, żeby się przekonać, pójść na ceremonię.
Powiem wam szczerze, że zapomniałam, że można podsłuchiwać w pokojach zwierzeń. Od następnego odcinka będę ją podsłuchiwała. Ale super, mam chłopaka i ciągle we dwoje jesteśmy w walce o $1 000 000, może dojdziemy razem do finału.
Dobrze, jesteście pierwszy raz w tym sezonie na głosowaniu, kto nie dostanie pianki, odpada. Na początku przeczytam osoby bez głosów: to Retin, Marcus Buenos Diaz i Hubas Hamlet z jednym głosem. Bezpieczna jest Rita, a ostatnia pianka leci. Ostatnia pianka leci do pana Ferdynanda. Przykro mi, Kajla, musisz iść z majorem Andre do samolotu.
No dobra, nie wyleciałam pierwsza, to jest plus, ale z drugiej strony mogłam bardziej się odzywać i coś namieszać, no nic, trzeba wracać do tej nudnej pracy.
Dzisiaj odpadła Kajla, kto odpadnie następnym razem, kto wygra, kto przegra, czy Izabela dowie się, co knuje Alicja, tego i wiele więcej dowiecie się już w następnym odcinku totalnej porażki na wyspie Man.